Witam serdecznie wszystkie ryby, ryby słoneczne, księżycowe, najbardziej ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie ryby? Przede wszystkim trzeciego stycznia Wenus, planeta miłości, pieniędzy, wejdzie do Waszego znaku i tutaj będziecie w swojej energii. szóstego stycznia Mars, planeta energii, siły życiowej, będąc w retrogradacji, wróci do znaku Raka i ustawi się w trygonie, w pozytywnym aspekcie do Waszego znaku. Do osiemnastego Słońce będzie w znaku Koziorożca, czyli będąc w pozytywnym aspekcie sekstylu do Waszego znaku, i również Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, będzie od ósmego do dwudziestego siódmego w Koziorożcu, ym, y, robiąc sekstyl, czyli tworząc nowe szanse i nowe możliwości. Ale zacznijmy od początku. Tak jak już wspomniałam, trzeciego stycznia Wenus, planeta, która odpowiada za miłość, pieniądze, przyjemności, wchodzi do znaku Ryb. I to jest dla Was bardzo dobra informacja, dlatego że Wenus w Rybach jest w wywyższeniu i czuje się w Rybach bardzo dobrze, dzięki czemu Wy również będziecie czuli się lepiej. Wenus w Rybach to miłość, to sztuka, to rozwój duchowy, to emocje, chęć niesienia pomocy innym ludziom. I jeżeli macie jakieś artystyczne zdolności, to tutaj naprawdę wena twórcza się pojawi, tak? Możecie stworzyć coś pięknego, możecie się zakochać. Ale trzeciego, samego trzeciego jest trudna energia, ponieważ Mars, planeta energii, siły życiowej, który jest już w retrogradacji w znaku Lwa, ponieważ będzie wracał do Raka, ustawi się w tym dniu naprzeciw Plutona. Tutaj niestety obie planety y, wykazują swoją negatywną energię. Mars y, w Lwie chce czuć się widoczny, chce czuć się potrzebny, chce błyszczeć, chce się czuć atrakcyjny, chce być doceniony. I tutaj u Was chodzi o pracę, zdrowie, życie codzienne. To jeżeli jest tak, że w pracy nie czujecie się docenieni, nie czujecie, yy, yy, że dostatecznie ktoś yy, dostrzega Wasze zasługi, tutaj jest energia jakiejś złości, agresji, tak? Może być tak, że ktoś Was zaatakuje na przykład. To jest yy, Mars z Plutonem, który jest wyższą oktawą Marsa, czyli obie planety są y, planetą wojny, planetą przemocy, planetą agresji, ataku. Więc y, tutaj y, Mars działa bardziej bezpośrednio, a Pluton to sobie planuje, tak? Więc jakby tu to jest taka bardzo trudna energia. We wszystkich nas będzie, wiecie, y, jeżeli nie czujemy się dobrze ze sobą, będziemy atakowali innych, tak? Tutaj może być przymus, przemoc, manipulacja, więc bądźcie ostrożni. U was chodzi też o wasze zdrowie, tak? O wasze zdrowie, o to, co się dzieje w waszych emocjach, tak? O jakieś sprawy ukryte, które mogą wyjść na światło dzienne. Więc tutaj no rzeczywiście trudny dzień, który on się będzie rozciągał na kilka dni, więc tak naprawdę ta energia już będzie na początku roku, więc tutaj jakieś imprezy masowe ym, mogą być niebezpieczne, bo tutaj wiecie, łatwo jest kogoś odpalić, tak? Pluton mówi o masach, o, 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 o nas wszystkich, tak? Że to będą trudne energie. czwartego stycznia Słońce, dużo lepszy dzień, Słońce ustawia się w sekstylu do y, Saturna, a Saturn jest y, władcą y, Koziorożca, w którym jest Słońce, czyli włada tak naprawdę tym Słońcem i y, jest planetą ambicji, planetą dążenia do celu. Tutaj jakaś ciekawa rozmowa może się odbyć. Tutaj konkretne plany, konkretne projekty. Być może wspólnie z innymi zaczniecie myśleć nad tym, żeby coś robić. To jest taki spokojny dzień. szóstego stycznia Mars wchodzi do znaku Raka w retrogradacji. Dla Was jest to dobra informacja, ponieważ Mars, wracając do Raka, ustawia się dla Was w trygonie i to będzie dość długa podróż, kochani, ponieważ Mars w Raku będzie aż do osiemnastego kwietnia, ponieważ on wróci aż do połowy Raka, do piętnastego stopnia i do dwudziestego trzeciego lutego jest w retrogradacji. I dopiero dwudziestego czwartego czy dwudziestego trzeciego po południu ruszy w ruch prosty i tu jeszcze będzie do osiemnastego kwietnia w Raku i ponownie wejdzie do Lwa i ponownie zrobi opozycję z tym Plutonem. Więc tutaj dość długa droga. I tak samo Wenus, która jest w Rybach, ona w marcu jeszcze wróci do Ryb, kochani. Także no tutaj dużo się będzie działo. Więc ten Mars, który wraca do Raka, yy, on po coś wraca, tak? Mars w Raku jest bardzo emocjonalny. Mars w Raku ma siłę Mars to jest planeta energii, działania. Inne ma pobudki do działania w każdym znaku. W raku to on robi coś dla domu, dla rodziny, dla dzieci, dla innych ludzi, żeby im pomagać, żeby ich nakarmić. To go napędza, tak? I to jest wasz talent, bo wy jesteście osobą, która chętnie niesie pomoc innym, która dba o innych ludzi, która jest empatyczna, która potrafi zrozumieć drugiego człowieka. I ten Mars jakby wraca do raku po to, żeby wam przypomnieć o waszych talentach, o waszych predyspozycjach, żebyście poszli za tym, co kochacie, tak? I ten, sam ten szósty nie jest ciekawy, ponieważ Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, który jest jeszcze w Strzelcu i reprezentuje u was karierę zawodową, jak się pokazujecie światu, ustawia się w kwadracie do Neptuna. Czyli to jest kłamstwo, iluzja, oszustwo. Nie jest to dzień dobry na podpisywanie umów, na rozmowy z szefem, czy o podwyżce, czy o czymkolwiek, bo to może być obiecane, a wcale nic z tego nie wyniknie, tak? Więc jakby to nie jest też dobry dzień na jakieś konkretne rozmowy. ósmego stycznia Merkury wchodzi do znaku Koziorożca. I gdy on wejdzie do znaku Koziorożca, ustawi się w sekstylu do waszego znaku, dołączy do Słońca. Pojawią się nowe szanse, nowe możliwości. Merkury w Koziorożcu jest konkretny, więc tutaj być może będziecie chcieli jakiś zrobić projekt wspólnie z innymi ludźmi, czy wspólnie z przyjaciółmi. Będziecie chcieli realizować swoje marzenia. Będziecie w stanie już zrobić konkretny plan. Merkury w Koziorożcu nadaje się na ustanawianie celów, na krok po kroku dążenie do celu. Jest ambitny, chce coś osiągnąć, więc tutaj będzie fajna energia i jeszcze daje wam to nowe szanse i nowe możliwości. dwunastego fajny dzień. Mars ustawi się w trygonie do Neptuna. Mars w trygonie do Neptuna. Ym, tutaj czas na zabawę, czas na miłość. Neptun, planeta miłości, duchowości, rozwoju. Tutaj wena artystyczna. Tutaj y, bardzo dobre relacje z ludźmi, z dziećmi, z rodziną. Być może jeżeli ktoś czeka y, na to, zajdzie w ciążę, dostanie jakąś pozytywną informację. Więc tutaj jest fajna energia taka miłości, empatii, radości. Y, I tutaj y, wchodzimy powoli w energię pełni księżyca w znaku raka, która odbywa się <clears throat> trzynastego stycznia i pełnia jest bardzo emocjonalna. Pełnia jest w pozytywnych aspektach do waszego znaku. Podczas pełni księżyc będzie w raku, czyli w trygonie do waszego znaku w pozytywnym aspekcie, a słońce będzie naprzeciw w Koziorożcu, w sekstylu do waszego znaku, czyli w pozytywnym aspekcie również, dającym nowe szanse i nowe możliwości. A trygon księżyca do waszego znaku daje łatwość, tak? Więc tu jakby Bardzo fajny aspekt. Ale pełnia jest nerwowa, gdyż księżyc, który jest w raku, a w raku się czuje bardzo dobrze, będzie blisko Marsa, a Mars, <clears throat> przepraszam, <clears throat> Mars w raku nie czuje się dobrze. To jest planeta ognia, który chce działać, który chce iść, a tutaj te emocje go przygniatają, on nie wie, co robić, tak? Jest bardzo drażliwy, bardzo nerwowy. I tutaj księżyc z Marsem to jest taka nerwowość, tak? I tutaj wy chcecie realizować swoje marzenia. Może tak być, że nie do końca w to wierzycie. Tutaj Mars w raku to jest też praca nad emocjami, tak? Praca nad ym, dzieciństwem, bo tutaj piąty dom reprezentuje też dziecko, pracę z dziećmi, tak? Być może podejmiecie jakąś pracę z dziećmi. Być może pomyślicie o założeniu rodziny, czy właśnie urodzeniu dziecka, czy spłodzeniu dziecka, tak? Jakby pełnia jest wybuchowa, ponieważ, tak jak mówię, księżyc jest blisko Marsa, a Słońce naprzeciw, tak? Więc tutaj taka energia, no ale mówię, nie będzie źle, bo to one są w pozytywnym aspekcie do waszego znaku. Pełnia to jest często zakończenie czegoś, tak? Ta pełnia daje nowe szanse i nowe możliwości. Ona jest jeszcze trudna z tego powodu, że ma kwadrat do Lilith w wadze. A to są związki, to są relacje, tak? Lilith walczy, Lilith nie da się podporządkować. Tutaj jest jakaś walka, tak? Ym, Księżyc jest w kwadraturze i Słońce jest w kwadraturze, więc tu też chodzi o jakieś wasze emocje, o jakieś wasze lęki, tak? Odnośnie innych ludzi, odnośnie relacji z ludźmi. Tutaj jakby uaktywnią się jakieś takie sytuacje. Ten Mars w raku jeszcze tylko to wzmocni, tak? Że ja mam swoje plany, mam swoje marzenia, ale są we mnie jakieś ograniczenia, tak? Nie wiem, wydaje mi się, że zawsze muszę o wszystko walczyć, ale czy na pewno? Może to jest tylko twoje przekonanie. Może wcale byś nie musiała albo nie musiał. Tylko takie masz myślenie, skąd ono się wzięło? Skąd się biorą przekonania? Jak je zmieniać? Ja również się tym zajmuję, pomagam ludziom to sobie uświadomić, zrozumieć i zmienić. Więc to jest fajna droga, tak? To jest też jakiś wasz talent, ta praca nad sobą, te emocje, no to wy jesteście ryby, tak? Więc pełnia ma też pozytywny aspekt. Słońce jest w trygonie do Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności, nagłych, nieoczekiwanych zmian, nowości, młodości, internetu, zagranicy. Więc tu jest szansa nauczyć się coś nowego. Coś, co y, będzie dla was trampoliną pójścia do przodu. Y, Uran to jest coś nowego. Poznanie kogoś nowego, podpisanie jakiejś nowej umowy. Być może coś tutaj zakończycie i pójdziecie w coś nowego. Uran też jest w sekstylu do waszego znaku.
Jeszcze jakiś czas. Daje wam nowe szanse, nowe możliwości spełnienia się, robicie, robienia tego, co kochacie, przebywania w takim otoczeniu, które lubicie, które jest dla was przyjemne, tak? Najbliższe otoczenie wielu rybom się zmieniło, dlatego że yy, poszli za tym, co jest dla nich fajne, do tych ludzi, których lubią, tak? Z którymi czują się dobrze, bezpiecznie. Więc pełnia jest no, rzeczywiście mocno emocjonalna, ale może przynieść jakieś pozytywne efekty. Zaraz po pełni, uwaga, ponieważ Wenus ustawi się w kwadracie do Jowisza, Wenus w rybach, tak? Jowisz to jest planeta szczęścia, ekspansji, rozwoju, ale w kwadraturze może tego być za dużo. Czyli w nagłym przypływie miłości możecie się na coś zgodzić, czy nie wiem, zaopiekujecie się czyimś domem, albo yy, zrobicie jakąś imprezę rodzinną, albo zaopiekujecie się, weźmiecie, nie wiem, mamę do siebie, a później się może okazać, że to była za szybko podjęta decyzja, że, że wcale to nie jest dla was dobre, że daje to nerwowość w domu. Ten Jowisz jest w kwadracie do waszego znaku, tak? Więc tutaj dużo jest zmian, które na was wpływają no niezbyt pozytywnie, tak? Wy lubicie spokój, wy, wy cenicie sobie taką równowagę, taką y, y, kontakt z takimi innymi energiami, tak? No więc tak to się wszystko układa. szesnastego styczeń również trudny dzień. Jakby kumulacja będzie tego, że Słońce będzie naprzeciw Marsa. Już podczas pełni będzie to odczuwalne, ale szesnastego będzie kumulacja, tak? Mars naprzeciw Słońca. To jest też taka energia, wiecie, takiego ataku, takiej agresji, takiego rozdrażnienia. Wszyscy tacy będziemy. Więc łatwo się odpalić, łatwo o konflikt. W tym miesiącu mocno trzeba dbać o równowagę. Ważne, żeby dbać o taką swoją równowagę, harmonię. Będzie dużo takich trudnych energii. <clears throat> siedemnastego ciekawy dzień, Słońce w sekstylu do Neptuna, Słońce w Koziorożcu jest konkretne. Neptun to planeta miłości, duchowości, realizacji marzeń. Tutaj możecie i, i, wspólnie na przykład z przyjaciółmi porozmawiać, czy spotkać się i zobaczyć, że czujecie się szczęśliwi, że jesteście w stanie zrealizować swoje marzenia, tylko trzeba zrobić dobry plan. To jest taka fajna energia. dziewiętnasty dość trudny. Wasza Wenus, Wenus, nie wasza, ale która jest w waszym znaku, planeta miłości, duchowości, która jest w rybach, chce kochać, chce doświadczać, chce artystycznych dokonywać jakichś y, tworzyć coś pięknego, spotyka się nagle z Saturnem, planetą ognia. Saturn też zmienia wasze życie. Saturn robi wam podsumowania. To on jest dopiero, wiecie, jeszcze y, będzie trzecią dekadę męczył, no na chwilę jeszcze wrócił do drugiej, ale zaraz będzie trzecią dekadę męczył, robił podsumowania i tak dalej, pokazywał, co jest nie tak. I ta Wenus, gdy spotka się z Saturnem, to jest też trochę tak, jakby dostała między oczy, tak? Nagle Saturn jej pokazuje, a zobacz, jaki piękny ten świat. Zobacz, ty jesteś miła, a ktoś cię wykorzystuje. Nie wiem, nie masz pieniędzy, bo ciągle innym pomagasz. Jakby takie też możemy się poczuć samotni, możemy się poczuć niekochani, możemy poczuć się w braku, tak? To jest taka energia. Jakby rozwiązaniem na to jest Merkury, który robi sekstyl do tego Saturna i Wenus. A Merkury to, Merkury to komunikacja, współpraca, biznes, nasz sposób myślenia. Czyli Merkury podpowiada, nie daj się tym emocjom. Konkretnie spójrz na sytuację, tak? Konkretnie. Zadzwoń do przyjaciela, pogadaj z kimś, spotkaj się, to ci poprawi humor, tak? Wykorzystaj to, co masz, tą wiedzę, którą masz, żeby poprawić swoje samopoczucie. I później dziewiętnastego Słońce wchodzi do znaku Wodnika. I tu jest duże łupnięcie. dwudziestego pierwszego Słońce po raz pierwszy, odkąd Pluton wszedł do Wodnika, spotyka się z Plutonem w Wodniku. I u was to dzieje się wszystko yy, w tej sferze, której nie widać, tak? Czyli tego nie chcecie pokazać. Tutaj duże zmiany będą w was wewnętrznie zachodziły. Okaże się, że wy pragniecie większej wolności, większej niezależności. Tutaj słońce w Wodniku może też, wiecie, to jest takie yy, też jakiś przymus, też się może coś zadziać. To są często sprawy przeznaczeniowe, możemy coś przeżywać na przykład, jakąś stratę, tak? Bo Pluton to też są zakończenia. Więc tutaj yy, no, można się silnych emocji yy, spodziewać, tak? Silnych, trudnych emocji, nagłych, nieoczekiwanych, niezaplanowanych też, tak? Bo to Pluton. To są sprawy przeznaczeniowe. Więc tutaj no, taki dość trudny dzień. Ale później dwudziestego trzeciego Mars, planeta energii, siły życiowej, ustawi się w pozytywnym aspekcie do Urana, planety nowości, młodości, nagłych, nieoczekiwanych zmian, tak? Czyli tutaj jakby dobra komunikacja, ym, taka świetna zabawa na przykład, dobre dogadywanie się z ludźmi, przede wszystkim być może jakieś kursy, szkolenia, warsztaty, to jest coś, co może Wam pomóc w przyszłości, tak?
I Merkury będzie w trygonie również do Urana, choć naprzeciw Marsa, czyli jakieś tam zgrzyty mogą być, ale ma trygon do Urana, czyli wasze myślenie też nastawi się na coś nowego, że ja mogę, nie wiem, podnieść swoje kwalifikacje, albo mogę podpisać nową umowę, bardziej korzystną dla siebie, być może będę no, coś innego robił czy robiła, ale jakby Merkury w Koziorożcu taki jest konkretny, tak? I to wam będzie pomagało. dwudziestego szóstego stycznia piękny dzień. Wenus ustawia się w trygonie do Marsa. Wenus w trygonie do Marsa. Wenus yy, to jest kobieca energia, Mars to jest męska energia. Obydwie planety w znakach wodnych. To jest, Wenus jest w waszym znaku, tak? Wenus chce kochać, chce doświadczać, chce przeżywać, chce pomagać. Mars chce realizować swoje marzenia. Tutaj jest miłość, tutaj możecie się zakochać. To jest piękna energia na wykorzystanie swoich talentów, pokazanie swojej sztuki, pokazanie tego, co tworzycie, na spotkania z ludźmi, na zabawę, na imprezę. Tutaj będziecie w siódmym niebie, tym bardziej, że Merkury jest w sekstylu do Neptuna, czyli pozytywne myślenie, dobre kontakty z ludźmi, wierzę w swój sukces, wierzę w tą miłość, wierzę, że świat jest piękny, jestem pełna wdzięczności, miłości. Także to jest cudowny dzień. I jeszcze dwudziestego siódmego Wenus zrobi sekstyl do Urana. Planety nowości, młodości, czyli otworzy się na coś nowego. Znowu, po raz kolejny, być może jakieś warsztaty, kursy, poznanie kogoś, rozmowa z kimś, może otworzyć wam oczy, może pokazać wam inną drogę zupełnie, tak? Czy jakąś wspaniałą przyjaźń możecie zyskać. I dwudziestego ósmego po raz kolejny mocne łupnięcie, bo tym razem Merkury wchodzi do Wodnika. Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, naszego sposobu myślenia. Merkury w Wodniku czuje się dobrze. On ma szybkie, błyskotliwe myślenie, tak? Ale u was to wszystko będzie ukryte. I ten Merkury dwudziestego dziewiątego spotka się z Plutonem i jakby to jest totalna zmiana, wiecie, myślenia, zmiana świadomości, też przymus zmiany, albo coś się zadzieje, że, że w ogóle mi wszystko runie na przykład. I tutaj tego dwudziestego dziewiątego odbywa się nów księżycu, księżyca w Wodniku, w waszym dwunastym domu, czyli sprawy ukryte. Może wyjść na jaw na przykład jakaś tajemnica, coś co ukrywaliście, albo dowiecie się o czymś, tak? To będzie dla was szokiem na przykład. Więc ym, no to jest bardzo ważna, ważny nów, ponieważ on się odbywa w trygonie do Jowisza, tak? Planety szczęścia, ekspansji, rozwoju. Tutaj Jowisz mówi o jakichś zmianach w waszym domu, w waszym poczuciu bezpieczeństwa, że tutaj dużo się dzieje w waszym domu, że dużo rozmów, dużo ludzi, dużo jakichś takich Nieoczekiwanych sytuacji, tak? Jakby świat przyspieszył, a przyspieszy jeszcze bardziej, bo Uran później przejdzie do Bliźniąt w połowie roku. Więc kochani, ten, ten Jowisz to jest tylko przedsmak tego, co się będzie działo. Więc ten nów daje jakieś, no być może jakieś, pomyślicie o zmianie mieszkania, uświadomicie sobie, że się czegoś boicie na przykład, że na przykład trzeba zacząć, być może zaczniecie się uczyć astrologii, być może zaczniecie uczyć się medytacji. Wodnik to są, wiecie, wszystko co inne, wszystko co niekonwencjonalne, jakaś medycyna niekonwencjonalna na przykład. Więc jakby to może was mocno zainteresować, bo tutaj Pluton wszedł do wodnika, tak? Czyli jakby możecie, no zresztą wy macie takie zapędy, tak? E, ezoteryczne, bardzo mocne, czy karty tarota, czy otworzycie się na coś, tak? Tym bardziej, kochani, że na drugi dzień trzydziestego Uran, planeta, która włada znakiem wodnika, wychodzi po kilku miesiącach z retrogradacji i rusza w ruch prosty. Więc jakby tutaj jakby to, że to Słońce dziewiętnastego, dwudziestego pierwszego, a Merkury dwudziestego dziewiątego spotykają się z tym Plutonem, to jest takie, wiecie, pokazanie już tej energii. Także to jest przedsmak tego, co się będzie działo, tak? Wszystko też zależy, no jak macie ułożone planety w kosmogramie urodzeniowym. Także, kochani, ten styczeń jest mocny. Styczeń jest mocny, ale macie Wenus w waszym znaku i yy, Marsa w znaku Raka, tak? I on po coś tu wrócił. To jest też takie, zaopiekujcie się sobą, zaopiekować być może będziecie mogli się innymi ludźmi, być może pomyślicie o pracy z dziećmi, pracy z ludźmi starszymi, z ludźmi, którzy potrzebują pomocy. To jest waszym talentem. Przyjdzie do was coś, co jest waszym talentem, tak? Tutaj no być może będziecie walczyli yy, też podczas tej pełni, tak? Z jakimiś swoimi ograniczeniami, yy, bo to jest w ósmym domu, dotyczącym relacji z ludźmi, tak? Że nie wiem, jak ja czegoś tam nie będę robiła, to ktoś mnie nie będzie kochał na przykład. To są wszystko przekonania, które tak naprawdę nie są nasze. Także zapraszam serdecznie do konsultacji, jeżeli ktoś jest gotowy. Zapraszam, jeżeli ktoś chce popracować głębiej nad sobą, je, to zapraszam na taką sesję astrocoachingu. Kochani, miałam nagrać filmy takie na cały rok dla każdego znaku, ale zachorowałam i nie dałam rady. Jeszcze teraz troszeczkę Nie do końca jestem zdrowa, ale postanowiłam jeszcze na styczeń nagrać. Być może nagram taki ogólny film, żebyście wiedzieli w ogóle, jakie to będą energie. Być może uda mi się dla każdego znaku choć krótki film nagrać, tak? Ale no na pewno nie teraz, no będzie to najwyżej troszeczkę z opóźnieniem w styczniu. A dzisiaj dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie i cóż, życzę szczęśliwego nowego roku, spełnienia marzeń i wszystkiego, co najlepsze dla Was. Pozdrawiam cieplutko.